Słuchaj, Roman, wiem o tym, że chwilę przed śmiercią Adam Struga szarpał się z matką Michała, tak?
No zgodnie z tym, co powiedział chłopak, facet ją dusił, tak.
No dobrze, ja od dłuższego czasu zastanawiam się nad tym, jak chłopak zadał mu cios z przodu. To znaczy, jak on się znalazł między matką a konkubentem. Wytłumacz mi to.
Maciek, ja wiem, że ty próbujesz pomóc Michałowi, no ale... Kurde, no. Kurczę, na nożu są tylko jego odciski palców, no żadnych innych.
Roman, ale ja, te, ja wiem o tym, że tobie też coś tutaj nie pasuje. No mam rację?
Też mi nie pasuje, ale Maciek, ja muszę iść zgodnie z dowodami. Patolog jednoznacznie potwierdził, że tym narzędziem dokonano zbrodni. Na narzędziu są tylko odciski palców chłopaka, no. Ja muszę zgodnie z dowodami.
No ja o tym wiem. Naprawdę wiem o tym, ale w takim razie poproszę cię, podejdź tutaj i stań przodem do mnie. No, Roman, stań tutaj, tak? Słuchaj, prawdopodobnie w tym miejscu stał Adam Struga, kiedy został zadźgany.
Mhm.
Mam rację?
Tak.
Cios dostał tutaj, serce. No to teraz zerknij do raportu i zobacz, co tam jest, co tam jest napisane.
Mhm.
Cios został zadany jak? Z góry, czyli w ten sposób, tak? No i co? Nie zastanawia cię to?
O kurde.
No wiesz, co mam na myśli, prawda?
No rozumiem, no jak trzynastoletnie dziecko mniej więcej tego wzrostu mogło zadać taki cios? No normalnie dźgałby w ten sposób, tak?
No dokładnie tak, słuchaj, dla mnie jedynym wyjściem jest to, że wszedł na krzesło, no ale wydaje mi się to mało prawdopodobne. Co ty o tym sądzisz?
Sądzę, że musimy z chłopakiem porozmawiać.